Następną parę. Witamy serdecznie ponownie Natalię Woźniak na koniu Dywersja. Przygotuje się Boss, a po nim Tuareg. Przed koniem Boss obsługę techniczną poprosimy o zwężenie szeregu. Jedynka 0. Zakręt dwójka 0. Trójka, linia czwórka 0. 5A 0, pół punktu w szeregu, 5B 0. Pół punktu na przeszkodzie numer 6, zbyt ciasne miejsce odbicia, skok prawą stroną, linia siódemka 0. No i tutaj na ósemce nieporozumienie z oceną odległości, pół punktu i z kolei daleki rzucony skok i zawodnik poza ruchem konia na przeszkodzie numer 9 też pół punktu. A nieco słabszy przejazd tej zawodniczki w drugim wykonaniu, ocena wrażenie ogólne 2 punkty. W pierwszej części parkuru chciałoby się widzieć troszkę więcej jazdy w półsiadzie. Rezultat końcowy to 4 punkty karne. Dziękujemy bardzo. A wjazd